Witam serdecznie, marketerzy z Centrum Akademii Marketingu. Dzisiaj taki mini, naprawdę mini krótki live, ponieważ mam mało czasu. I teraz, ale i tak mimo wszystko postanowiłem usiąść i nagrać takiego live'a, ponieważ postanowiłem sobie jakiś czas temu, że będę ten live'y robić regularnie, nie? Miałem taki plan, żeby nagrywać codziennie przez 5 dni w tygodniu. Tam mi się nie udało chyba przez 3-4 dni, ale mimo wszystko nagrywam, staram się nagrywać. Dlaczego? Pytanie teraz dlaczego? Tak jak masz teraz w tytule napisane, czy działasz systematycznie? Ponieważ systematyczne działanie tak naprawdę daje rezultaty. O tym mówiłem już nie raz, naprawdę będę chyba o tym wspominać jeszcze kilka razy, lub bo ludzie o tym zapominają. Z tego co widzę, ludzie naprawdę o tym zapominają, że systematyka, systematyczne działanie, krok po kroku każdego dnia, to jest tak naprawdę klucz do sukcesu. Nie szkolenia jakieś tam za tysiące złotych, jakieś coachingi i tak dalej, narzędzia niesamowite, jakieś programy, oprogramowania. Okej, to wszystko jest fajne i potrzebne, ale cała wiedza, te wszystkie narzędzia wypasione, wszystkie super rzeczy, nic ci nie dadzą, jeśli będziesz działać systematycznie każdego dnia. Oczywiście są wyjątki, ja miałem chyba 3 albo 4 dni takie wyjątkowe, że nie mogłem nagrać live'a, ale zamiast tego dałem wpis na przykład i na bloga, i na Facebooka, nie? Czyli mimo wszystko coś było zrobione. Dzisiaj mam bardzo mało czasu, ale mimo wszystko siadam i nagrywam ten krótki live, który będzie mieć, nie wiem, 2, 3, 4 minuty maksymalnie. Jest to mały krok, który kieruje, prowadzi mój biznes do przodu. Mały kroczek, tylko mały krok, ale z czasem właśnie jeśli działasz tak systematycznie każdego dnia i wykonujesz takie te małe kroki, które stopniowo tam posuwają cię naprzód, tak jak mówiłem chyba w którymś z filmów wideo, w którymś z live'ów, to wszystko z czasem się nawarstwia. Te takie wszystkie czynności, które wykonujesz, tylko podstawa, rób to systematycznie. To wszystko później się nawarstwia. I właśnie też dlatego ludzie ponoszą porażkę w network marketingu, ponieważ nie działają systematycznie, działają bez planu, w ogóle wstają rano, siadają do komputera i nie wiedzą, co mają robić. Zamiast wykonywać te czynności, które dają ci pieniądze, które nakierują osoby do ciebie, które przyciągają ludzi do ciebie, do twojego biznesu, do twoich wpisów i tak dalej, zamiast samemu odzywać się do nowych osób, zwiększać swoją listę adresową, te osoby siadają i nie wiedzą, co mają robić i zamiast właśnie tak działać, przeglądają, nie wiem, Facebooka, sprawdzają maile i minie godzina, dwie, oni cały czas tam się, nie wiem, grzebią albo jakieś szkolenie sobie obejrzą. I pamiętaj, że szkolenia, jakieś spotkanie na Zoomie, szkoleniowe i tak dalej, to nie jest praca, to nie są te czynności, które powinieneś wykonywać każdego dnia, które prowadzą twój biznes do przodu. Szkolenia to wszystko, rób to po pracy, po tych konkretnych czynnościach, które musisz wykonać. Jak ja teraz nagrywam ten film, tego krótkiego live'a, to mnie popchnie do przodu, nie? W pewien sposób to da mi kopa do przodu, takiego kopa do przodu, tak mówić. To jest ten mały krok, który popchnie mój biznes do przodu. A szkolenia mogę sobie obejrzeć po tym live'ie, nie? Po tym, jak zrobię tą konkretną czynność. Wtedy mogę sobie odpalić jakieś szkolenie i też ważne, tą wiedzę ze szkolenia muszę wykorzystać w praktyce. I właśnie mam taki plan, żeby zobaczyć jedno szkolenie, o czym ono jest i wtedy wykorzystać to w praktyce, nie? Ok, to na tyle. Pamiętaj, systematyczne działanie to jest naprawdę bardzo ważne. Systematyka. Pamiętaj, systematyczne działanie z planem. Niedługo stworzę też taki planer w naszej Akademii Marketingu, gdzie będziesz mieć po prostu na kartce napisane czynności, które masz wykonać, żeby się nie gubić. I wtedy będziesz działać z planem.
Kolejny krok twój do wykonania, od czego powinieneś zacząć? Zacznij sobie od linku, który masz w opisie. Tam jest nowy poradnik do pobrania, który ci pokazuje, jak rozmawiać z ludźmi, jak zbijać obiekcje w rozmowach i nakierować ludzi na twój biznes. W prosty sposób. Zacznij od tego i w kolejnych krokach prześlę ci kolejne materiały właśnie, jak budować lejki sprzedażowe, jak robić marketing aktywny i pasywny. Tego wszystkiego się dowiesz. Zacznij od linka w opisie, pobierz sobie ten poradnik i następnie otrzymasz kolejne poradniki. Ok, to na tyle. Pamiętaj, działaj systematycznie, ponieważ cała wiedza świata, <laughs> można powiedzieć, możesz zapłacić sobie, nie wiem, setki tysięcy za wiedzę, za szkolenia, za coachingi, za programy, to ci nic nie da. Zobacz, to będzie do wywalenia na śmietnik. Jeśli nie będziesz działać, wykorzystuj tą wiedzę w praktyce. Zresztą jak nawet szkolisz się, kupujesz jakieś szkolenia, jeśli tą wiedzę z tych szkoleń wykorzystujesz w praktyce, to lepiej ją przyswajasz. Też jest taki fajny motyw, żeby uczyć tego, czego sam się nauczyłeś z jakiegoś szkolenia. Czyli przekazać tę wiedzę dalej, ucz się tego, wtedy się lepiej to wszystko przyswaja, po prostu działaj. Pamiętaj, działanie, odpowiednie działanie, takie systematyczne, krok po kroku każdego dnia, to też stworzy się z tego taki konkretny nawyk. I z czasem po prostu siadasz rano i działasz. Nawet nie myślisz o tym, a robisz te czynności, które powinieneś robić. Niedługo ruszy nasz planer w naszej akademii, gdzie będziesz mieć konkretne czynności do wykonania z opisem i z instrukcją. Ok, to na tyle. Zacznij od linka w opisie, pobierz poradnik o zbijaniu obiekcji, o rozmawianiu z ludźmi, aby je w prosty sposób nakierować na Twój biznes. I po tym poradniku wyślę jeszcze kilka innych materiałów później do przerobienia. Ok, to na tyle. Widzimy się w kolejnym live'ie, prawdopodobnie jutro. Zatem, widzimy się w kolejnym live'ie i też w Akademii. Pamiętaj, sprawdź linki w opisie.